Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. Szanowni Państwo, w poprzednim odcinku, takim luźnym, spacerowym, pokazałem Wam trzy takie główne powody, na co należy zwracać uwagę przy zakupie monet. Zatytułowałem ten odcinek Jak monet srebrnych nie kupować. Zerknijcie sobie do opisu. Dzisiaj sobie przejdę do monet z łacińskiej Unii Monetarnej i pokażę Wam, jak ja podchodzę właśnie do monet obiegowych, monet srebrnych, które są troszeczkę na pograniczu czysto budowania zbioru srebra tylko dla srebra, jak i kolekcjonerstwa. Widzicie tutaj przede mną różne monety. Jest tutaj srebro, ale trafiła się również moneta złota, więc zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Szanowni Państwo, na początku bardzo Wam dziękuję za obejrzenie poprzednich materiałów, dziękuję za komentarze. Jak zawsze ta dyskusja pod filmami, nie ukrywam, bardzo cenne źródło wiedzy. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, teraz można kliknąć dzwoneczek, kliknąć subskrypcję. Tym samym nie ominą Was kolejne materiały, które dla Was przygotowałem. Pamiętajcie również, że w opisie filmu znajdują się informacje zarówno o kodach rabatowych, które tutaj specjalnie dla Was przygotowałem, jak i o arkuszu, który możecie nabyć jako wsparcie kanału. Szanowni Państwo, o samej łacińskiej Unii Monetarnej mówiłem tutaj już na kanale nie raz, więc tym razem sobie tutaj ten wstęp odpuszczę. Powiem tylko, że mamy mnóstwo monet z różnych krajów europejskich, nie tylko, które są w pewien sposób ustandaryzowane. Na przykład pięciofrankówki 25 gramów srebra próby 900, czy też monety jedno- czy dwufrankowe również o określonej gramaturze, jednofrankówki 5-gramowe i dwufrankówki 10-gramowe. Próba tutaj się zmieniała, te starsze są próby 900, te troszeczkę wcześniejsze próby 835. Natomiast chciałbym nawiązać właśnie do tego, co mówiłem w poprzednim filmie. Słuchajcie, mówiłem o tym, że przy zakupie monet srebrnych trzeba mieć na uwadze pewne rzeczy, takie jak pewnego rodzaju ustandaryzowanie tych zakupów. Jeżeli kupujemy monety srebrne tylko i wyłącznie ze względu na ich zawartość srebra, a interesujemy się monetami junk silver, monetami obiegowymi, no z tego względu, że uważamy, że na przykład monety bulionowe mają zbyt wysokie premium, no to warto jest w pewien sposób sobie ustandaryzować te monety, tak jak to Wam podałem ostatnio, że na przykład prościej jest sprzedać 100 mapek, gdzie wiemy dokładnie, jakie są parametry tej monety, niż, nie wiem, 100 monet, gdzie każda jest z innej parafii. Natomiast w przypadku łacińskiej Unii Monetarnej możemy, słuchajcie, połączyć właśnie to zbieranie taniego srebra z chęcią budowania kolekcji. Bo słuchajcie, jeżeli ktoś na co, tutaj to, co teraz będę mówił, to też są pewnego rodzaju zagrożenia dla osób, które dopiero zaczynają właśnie ze srebrem fizycznym. Mówię to oczywiście jako zagrożenia z przymrużeniem oka.
Bo ja też na początku zakładałem, że kupię troszeczkę monet bulionowych, ale z czasem znajdowałem coraz nowsze, coraz ciekawsze monety i tak jak to jedna osoba w komentarzu ostatnio zapytała, czy to wciąga? Tak, to wciąga. Oczywiście, słuchajcie, wszystko to z przymrużeniem oka. Natomiast do czego zmierzam? Słuchajcie, macie tutaj na tej tacce wystawione monety dwufrankowe, monety jednofrankowe, monety z różnych krajów, w różnych stanach. To, co łączy te monety, że jest to właśnie ta łacińska unia monetarna, czyli jest to pewnego rodzaju standard i można wziąć franki belgijskie, franki z Wielkiej, przepraszam, nie z Wielkiej Brytanii, tylko z Francji, połączyć je razem i mamy zestaw monet, które mają określone parametry, które jesteśmy w stanie łatwo zweryfikować. Wiemy, że ta moneta belgijska, ta moneta francuska, jeżeli byśmy jeszcze tutaj dołożyli coś włoskiego, to są dokładnie te same parametry, a jednocześnie te monety można kupować stosunkowo tanio. Przy czym mówiąc tutaj stosunkowo tanio, mam na myśli stosunek ceny spot do premium, które na tych monetach mamy. Tutaj jest ten arkusz, ja już go Wam nieraz pokazywałem. Tutaj akurat mam stary wydruk, gdzie jeszcze cena wynosiła powyżej 24 dolarów. Jak wiecie, dzisiaj jest to już <laughs> poniżej 23 dolarów. To jest, ale myślę, że to jest temat na zupełnie inne rozważania. Francja, słuchajcie, Francja tutaj 1 frank, 5 gramów, próba 835, te nowsze monety. Ja za taką monetę płacę mniej więcej 15 zł. Uważam, że jest to cena rozsądna i wiem, bo sobie sprawdziłem, że bez problemu te monety mogę nie tylko kupić, ale również sprzedać. I słuchajcie, jeżeli ktoś właśnie chciałby sobie, nudzi go kupowanie w kółko mapek i dokładanie jednej mapki do drugiej, no to słuchajcie, te franki można sobie już pozbierać na roczniki, bo to fajnie wygląda. Można sobie dołożyć dwufrankówki, tu mamy 5 gramów, tutaj mamy 10 gramów, więc prosty przelicznik. Można sobie dołożyć jednofrankówki z innych krajów. Tutaj mamy na przykład Belgię, mamy Hiszpanię, tutaj również Belgia, Hiszpania znowu, Francja, ale wcześniejsze. Więc jest tutaj naprawdę, no i oczywiście mniejsze frakcje, 50 centów, również bardzo fajne monetki. No, czyli jeżeli ta kosztuje 15, duża 30, ta 7,50. Słuchajcie, prosty rachunek. Mamy srebro próby 835. Gdzieś chodząc po giełdach staroci możecie często spotkać właśnie zestawy, tak zwane loty, gdzie monety właśnie te z Francji są wrzucone w różnych nominałach, czasami kupowane wręcz na wagę, właśnie z podobnym przelicznikiem, jak ja tu mówię, 10-15% powyżej ceny spot. Natomiast jeżeli w to już wejdziecie, no to potem, jeżeli chodzi o te monety wcześniejsze, powiedzmy od roku 1900, bez problemu znajdziecie te monety w pięknych stanach. Natomiast jeżeli chcielibyście monety starsze w pięknych stanach, no to tutaj już niestety tak różowo nie jest, bo na przykład za taką piękną monetę z Ceres, no to ją już za 30 zł nie kupicie.
Natomiast to jest to, co mówiłem, że w tym momencie zaczynamy łączyć sobie pewnego rodzaju kolekcję z budowaniem zbioru taniego srebra. Mam sporo monet tanich, a do tego mogę sobie raz na jakiś czas dołożyć coś, co pasuje zarówno do zbioru, jest troszeczkę droższe, cieszy oko i jest to fajny zakup. Mam tutaj dwufrankówkę, jednofrankówkę, zrobimy sobie takie porównanie. Tutaj Wam zaraz dołożę jeszcze pięciofrankówkę, żebyście widzieli, jak te monety, jeżeli chodzi o gabaryty, wyglądają. Mamy jeden frank, dwa franki i 5 franków, tak? Bardzo ładnie się te monety prezentują swoją drogą. Tak to wygląda. No ale słuchajcie, na tym nie koniec, bo jeżeli ktoś złapie tego bakcyla, znowu z przymrużeniem oka powiem, wpadnie w to niebezpieczeństwo, że z tego chęci zakupu metali szlachetnych tylko i wyłącznie ze względu na ich zawartość kruszcu, zechce budować kolekcję, no to do tych monet srebrnych, powiedzmy, będzie chciał kupić coś ze złota, no to również można, słuchajcie, tutaj złote monety do tego dołożyć. I tutaj mam również 1851 rok. Moneta złota, 20 franków. Zobaczcie, jak to wygląda. Postaram się Wam to pokazać. Również Ceres. Pięknie się ta moneta prezentuje. Ładny stan. No i słuchajcie, te monety, zwłaszcza francuskie typu Ceres, Napoleon, Kogut, czy wcześniejsze z Ludwikiem Filipem, ich cena jest, słuchajcie, również stricte uzależniona od ceny spot złota i de facto zmieniają się tak jak cena spot złota, co można było zauważyć właśnie przy ostatnich mocnych obniżkach ceny spot. W miejscach, gdzie takie monety można było kupić, było wyraźnie widać, że one wyraźnie potaniały, tak jak idzie cena spot. Oczywiście tutaj trzeba uwzględnić również kurs dolara, bo tak się to zbiega, że w momencie, gdy cena spot złota idzie w dół, kurs dolara w ostatnich czasach zazwyczaj idzie w górę, więc my w złotówkach tej różnicy aż tak mocno nie widzimy. Natomiast tak to wygląda. No, słuchajcie, mamy łacińską Unię Monetarną. Jak widzicie, jednofrankówki, półfranka, dwufrankówki, dwudziestofrankówki, pięciofrankówki, które Wam przed chwilą pokazałem. Wszystko fajnie ustandaryzowane, jeżeli chodzi o same parametry, a jednocześnie przeogromny wybór, jeżeli chodzi o monety, bo Zawsze w przypadku kolekcji, jak słucham doświadczonych, zaawansowanych kolekcjonerów, to mówią o tym, żeby znaleźć pewien wspólny mianownik do swojego zbioru. Jedni zbierają konkretną tematykę, na przykład monety z motywem sportowym, inni zbierają konkretny rocznik, konkretnego króla, konkretnego władcę. W przypadku łacińskiej Unii Monetarnej sprawa jest prosta, mamy dokładnie te same parametry monet. Możemy zbierać monety pięciofrankowe, które mają parametry określoną gramaturę, określoną średnicę i określoną próbę i mamy tego naprawdę sporo. To samo w przypadku monet dwufrankowych, jednofrankowych. Ja Wam jeszcze na szybko pokażę, co fajnego tutaj w tym moim skromnym, bo jak widzicie najwięcej jest tych monet tutaj właśnie w cenie około 15 zł za monetę. W skromnym zbiorze, co tutaj mam. Mam, słuchajcie, Włochy, dwufrankówka Umberto, jest Belgia, Leopold II, jest Szwajcaria, jeżeli chodzi o dwufrankówki. Odłożymy. Dalej Hiszpania i również Belgia. Bardzo mocno wytarta moneta, zauważcie, no ale tym samym też kosztowała ile kosztowała. Z tych dwóch frankówek najpopularniejszych, no to motyw siewczyni. Ta moneta bardzo często już się na moim kanale pojawiała. Ceres, którą Wam pokazywałem. Mam również Napoleona w wersji jedno- i dwufrankowej. Natomiast te monety były kupowane jako czysto, jako srebro, bo wartości numizmatycznych to one specjalnie nie mają, ze względu na to, no zobaczcie, kompletnie wytarte. Ciężko tutaj określić, myślę, że to będzie nawet stan czwarty czy piąty. Mam, żeby mieć, natomiast do kolekcji to one się raczej za bardzo nie nadają. I tutaj właśnie przy okazji tego wytarcia chciałem Wam jeszcze pokazać jedną rzecz. Weźmy sobie tego właśnie Napoleona, weźmy sobie wagę. Posłuchajcie, kupujemy, czy kupować te monety na sztuki, czy kupować je właśnie na wagę. Słuchajcie, teoretycznie ta moneta powinna mieć 5 gramów. Zobaczmy, ile ma w praktyce. 4,64. Więc łatwo sobie policzyć, jeżeli byście kupowali te monety tylko i wyłącznie ze względu na zawartość srebra, to przy jednej sztuce nie ma problemu, ale jakbyście chcieli kupić 100, 200, 300, no to zauważcie, że macie prawie, no tutaj może nie, no ale 0,35 grama na każdej monecie. Dobra. Słuchajcie, to tyle, co chciałem Wam dzisiaj krótko pokazać, w jaki sposób ja pewne zasady, które w ostatnim filmie Wam pokazałem, stosuję w praktyce, czyli zbiór, który łączy sobie zarówno kolekcję, jak i możliwość kupowania taniego srebra.
Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę. A przede wszystkim będę wdzięczny za komentarze, ponieważ tak jak powiedziałem na wstępie, zwłaszcza dyskusja i pewnego rodzaju wymiana poglądów jest bardzo pouczająca dla mnie, ale myślę że również dla osób czytających. Dziękuję bardzo. To wszystko, co chciałem Wam pokazać. Dzięki. Cześć.